Witam. Z tej strony Kosiarz, a dziś chciałbym wam powiedzieć, dlaczego nie lubię reklamowania się na YouTubie. Zapraszam do oglądania.
Discover it together. Yeah, I gravitate towards you. You miss me when I'm gone. These things are getting creepy.
Otóż dlaczego tego nienawidzę? Podam ci przykład. Jeśli jedna osoba by cię prosiła, aby dać jej suba i like pod filmem, to byś jeszcze to zrobił. Ale jak tysiąc osób by cię o to prosiło, to byś się wkurwił. Dlatego co ja robię? Po prostu ignoruję komentarz. Jednak jak ktoś nagrywa fajne filmy, a osoba prosi mnie, aby dać suba, to czasem mogę dać jej syn. Przykładami osób, które się reklamują i ich nienawidzę, to Rymowanek Bajki, Naili i HAIPERA Y T. Ja nie jestem po to na YouTubie, żeby mieć dużo subów i mieć dużo fanów. Po prostu chcę porozmawiać o kimś lub o czymś na YouTubie, czyli tak zwane komentarii, robić śmieszne filmy i rzecz jasna ogarnąć polski YouTube. To chyba by było na tyle i cześć.